Siemano widzowie, z tej strony Budzik, inaczej Blondyn, a dzisiaj będziemy się uczyć Speedbridge'a na praktiku na Hypixelu. No i bez względnego przedłużania możemy zaczynać. Jak chcecie, to możecie zostawić łapencję, jak wam się spodoba. No, trochę przed odcinkiem już zaczynałem tam, ale no, tak to wygląda na razie. No i jakoś nie idzie mi na razie najlepiej. Oczywiście w komentarzu możecie napisać, czy tam jakoś umiecie Speed Bridge'a, God Bridge'a, czy coś. Chyba tam parę razy mi się udało tam dojść, ale to było no tam parę godzin temu, jak ćwiczyłem. No a jak film będzie krótki, to potem wstawię jeszcze jakiś, nie wiem, gameplay z Bedwarsów albo Skywarsów. <clears throat> Sorry widzowie, że tak dawno nie było filmów, ale po prostu ze Stachem no nie mieliśmy czasu za bardzo nagrywać. Czemu ja zawsze tam spadam? No ale jak zostawicie tutaj cztery łapy w górę, to lecimy z odcineczkami i się bierzemy do nagrywania, co nie? No nie wierzę, no. Dobra, teraz się skupiam. No właśnie widać. No to się skupiłem. Oczywiście jak chcecie, to mogę wam teksturpaka dać w linku mojego. Chociaż tutaj i tak z tym teksturpaku średnio co jest. Ale teksturpaka wam mogę przedstawić w kolejnym odcinku. Do tego odcinka podchodzę już drugi raz, bo za pierwszym razem nie nagrało mi się audio i się wkurzyłem. Nie no, dlaczego mi się te bloki nie stawiają?
No i oczywiście moim celem jest oczywiście dojście tam do końca. Ale widocznie to jest... W sensie to sprawia mi jakąś trudność. Nie no. Dosłownie pięć bloków chyba brakło. No nie wierzę, widzowie. Nie. Już tak palec boli. Ten... Tam od tego klikania tego shifta to jest tragedia, widzowie. Nie! Jeszcze lepiej, no. Dobra, chwila przerwy. Już tak boli palec. Czas się napić wody. Nie powiem jakiej, bo będzie podlokowanie. Oczywiście, widzowie, teraz klimat odcinków oczywiście się zmieni ze Stachem. Już nie będą takie shit odcinki, że nie wiem, krzyczymy na cały głos albo nie wiadomo co. Oczywiście teraz jesteśmy lepsi. W sensie nie wiem jak to u Staka, bo ze Stachem dawno nie grałem. Się ociągnęliśmy w tego Minecrafta. No nie, widzowie, nie mogę, nie mogę. Coś mi nie idzie dzisiaj. Dobra, <laughs> z takim czasem, że osiemnaście sekund, ale się udało, widzowie. Dobra. No to... Kurde, no nie. E, widzowie, to teraz pójdziemy jeszcze na szybką tutaj, e, no jak to się nazywa? E, szybką arenkę. No i e, to będą raczej Skywarsy, coś tak myślę.
Nie mega mi się podoba Hypixel, jeśli chodzi o granie na nim. Premkę mam, no tak. Kupiłem ją sobie jakieś parę tygodni po mm, moim... Mm, kurde no. Jak wam to powiedzieć? Po ostatnim odcinku, co był. Nie wiem, z czego był ostatni odcinek. No i cały czas grałem tutaj w Bed, w Bedwarsy, Skywarsy. No dobra, to to nieważne. Czekajcie, bo tutaj były pancerze, ostrość. Dobra. Nie. Okej. Fajnie się chłop bawi. A zagram jeszcze jedną grę. Tak ostatnią. Już mi psycha siada lekko. Myślę, że tego chłopa bardziej tutaj byśmy podjechali. No już będzie chyba jajem rzucał. O, tutaj do mnie idzie. Tak. Dobra, leży. Ten jajami rzuca, no co za jajo. Chłopie, weź i chodź tutaj, a nie jajami rzucasz. A, tamten jeszcze sobie łukiem strzela. A, fajnie, fajnie się bawicie. Aha, ten teraz mnie podjeżdża, no to git. Jakby no. <coughs> Sorry, widzowie. Kurde, tam jakiś potężny chłop.
Trzech graczy zostało, czyli tamten, tamten i ja. A, no to został jeden. Gdzie chłop jest? O, tam na środku. O kurde. Nie ma mieczyka lepszego. Z tym kamiennym coś mi się uda zrobić. Tylko że najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie jest ten chłop. Przed chwilą tu gdzieś był. Tam jest chyba tak. Tak, to on. O ty kurde. Nie ma. Co jest? Nie da się tak? To oddajcie moje bloki. Jak on mnie trafia? O nie. On ma fajerkę. Dobra. Drugie miejsce. Tak? Nie. Nie wiem. Dobra, widzowie, dziękuję wam za odcineczek. Myślę, że się spodobało. No i co? Ja was żegnam. Siema.